Cześć! W tym filmie będziemy testowali wędkę nową, tym razem firmy F L, model Blue Print. Mówię wędkę, czyli tak naprawdę chodzi o same wędzisko, bo kołowrotek tradycyjnie, żyłka i tak dalej nie wchodzi w skład zestawu, czyli mówimy o samym wędzisku, które będziemy testowali i za tą wędkę powiem Wam, że dałem jakoś pięćdziesiąt osiem złotych. Wędka ta F L Blue Print ma długość, tą co ja kupiłem akurat, trzysta sześćdziesiąt centymetrów, znaczy powinna taką mieć długość, <laughs> zaraz dojdziemy jaką ma faktyczną, ale możecie też je w innej długości kupić, na przykład dwa siedemdziesiąt i tak dalej, i tak dalej. trzysta sześćdziesiąt to jest obecnie najdłuższa długość wędek Blue Print. Jak kupowałem tą wędkę, to powiem Wam, że sprzedawca pisał, że to jest taka wędka na większe ryby, która się nadaje na karpie, na leszcze, na sandacze, na liny i tak dalej, i tak dalej. Czyli że większą rybę można na nią spokojnie łowić, bo jest to wytrzymałe wędzisko. Blue Print ma ciężar wyrzutu między sześćdziesiąt a sto dwadzieścia, tak pisze sprzedawca. Trudno mi to zweryfikować, dlatego że ja nie rzucam zestawami zanętowymi, żadnymi koszyczkami, więc ja Wam więc nie powiem, jak to się ugina. Natomiast jak sobie wędkę całą rozłożycie, to tak jak mówiłem Wam w innym filmie, jak sobie zaczniecie ją tak machać, gdy jest cała rozłożona, u mnie jest nawet połowa jej nie rozłożona teraz, to będziecie widzieli, czy będzie końcówka wędki sobie żyła własnym życiem. Im bardziej będzie ona odskakiwała jak bacik w inną stronę niż Wy w danej chwili obracacie, to tym bardziej jest ona wtedy elastyczna. Czyli też jej ciężar wyrzutu jest też, można by, to jest bardzo łopatologicznie i to jest niedokładnie tak jak mówię, ale to jest najbardziej taka prosta metoda na sprawdzenie, czy ciężar wyrzutu z wędki mniej więcej odpowiada temu, o którym się mówi. Im bardziej elastyczna ta wędka, to tym mniejszy ten ciężar by był wyrzutu. Ale to tak pi razy drzwi, tego nie bierzcie za dosłownie, to jest z grubsza, możecie tak po prostu badać, no bo jak macie badać inaczej. Dobra, teraz przejdźmy o omawianiu detali tej wędki, potem Wam powiem o jej wadach, co w niej jest fajne, a co jest do kitu. Przejdźmy najpierw do szczytówki i zobaczcie, że tutaj szczytówka ma kolor czarny, czyli tak jak całe wędzisko, ona jest bardziej koloru szarego, grafitowego, czarnego niż jakichś tam bardzo pastelowych kolorów jasnych, które nieraz są przydatne dla niektórych wędkarzy, jak widzą, że bierze im szczytówka, zaczyna biegać, no to wtedy, że tam ryba przyciąga. Dla mnie to jest na plus, dla niektórych może być to na minus, że szczytówka nie jest jakimś tam wyraźnym kolorem bardzo jaskrawym. Mi się to akurat podoba, że nie odróżnia się ona od reszty wędziska. Jeżeli chodzi o przelotkę na szczytówce, to tutaj jest akurat na plus, nie jest jeszcze ogromnie na plus, ale jest ogólnie na jakiś tam plusik. A chodzi tutaj o to, że jak widzicie, oczko przelotki szczytowej jest troszeczkę większe niż w tych innych wędkach tanich. Bo jak przykładowo testowaliśmy wcześniej różne rumpole czy jakieś inne wędki, to te szczytówki z reguły mają troszkę mniejsze oczko i jak macie stopery założone na żyłce, to one mają problem, żeby wylecieć swobodnie, żeby nie złapać szarpnięcia i lekkiego przyblokowania się na szczytówce. Tutaj jest oczko trochę większe i to jest na pewno duża zaleta, z tego powodu, że dzięki temu łatwiej Wam wychodzą te stopery z żyłki, jak je wyrzucacie. Nie jest to oczko oczywiście za duże, mogłoby być jeszcze większe, ale i tak jest troszkę większe niż z reguły bywa. Szczytówka, powiem Wam, że nie mam pojęcia, z czego jest wykonana. Nawet w dotyku ona mi sprawia wrażenie włókna węglowego, ale podejrzewam, że jakby to było włókno węglowe, to by sprzedawcy pisali włókno węglowe na szczytówce i wiecie, i by był szał i spust, nie? A tutaj go nie ma w opisach tego sprzętu, więc podejrzewam, że może to nie być włókno węglowe, tylko to może być jakieś inne rozwiązanie. Nie jest to plastik w dotyku, to bardziej przypomina drewienko, czyli takie jakby włókno węglowe. Dlatego ja nie powiem Wam, czy to jest włókno węglowe, czy nie jest. W każdym razie wędka dosyć mocno się wygina, ale tu już czuję taki, powiem Wam, opór. Teraz bardziej tą szczytówkę wygiąć niż w tej chwili ja ją odginam, bym się bał, bo czuję już wyraźny opór jej wyginania. Podejrzewam, żeby jeszcze, o, o no dobra, o, to mocniej w pałąk ją wygięliśmy. Trzyma duży opór, duże odbicie mi daje na rękę. Wydaje się to jak włókno węglowe, ale ja nie, naprawdę nie jestem pewny, z czego to jest zrobione. W każdym razie jest to mocne, jak widzimy, nic się tutaj nie dzieje, nawet jak ją mocno zginam. Wędka ta, jak Wam wcześniej mówiłem, powinna mieć długość, ta moja testowa, bo są w różnych długościach Blue Print tego F L. To powiem Wam, moja powinna mieć trzy przecinek sześćdziesiąt metra i go niestety nie ma. Brakuje jej dziesięć centymetrów, bo dokładnie po zmierzeniu metrówką i rozciągnięciu wszystkich sekcji na maksa miała długość trzy przecinek pięćdziesiąt centymetra, czyli znowu sprzedawcy i bardziej producenci robią nas w balona, że coś jest nie do końca takie, jakie być powinno. Kolejna sprawa to być może Wy mi pomożecie trochę, jak obejrzycie ten film, a mianowicie ta firma F L, nie? Ja wiem, ona różne sprzęty robi wędkarskie, ale powiedzcie mi, co to za, za firma, bo ja nie mogę znaleźć ich strony internetowej żadnej, czy to nie jest firma Krzak jakiś? Przynajmniej mi się nie udało znaleźć ich strony internetowej, gdzie mógłbym poczytać o tej firmie jakieś konkretne informacje, więc nie wiem. Jacksona na przykład firmy znajduję, F L jakiejś, ja często czytam właśnie markowej firmy F L, ja nawet nie umiem ich strony znaleźć, ale to taka wzmianka na boku. Dobra, przejdźmy teraz do tutaj rączek i mianowicie powiem Wam tak, tu pojawia się zaleta i wada. Dlatego, że może nie wada, ale pewna nieścisłość. Mianowicie w tej wędce F L Blue Print, nie wiem, czy to jest projekt, ale powinien być pisać razem Blue Print dla projektu, więc to jest chyba jakiś wydruk niebieski, <laughs> wędka o nazwie, albo drukować niebieski, nie wiem. Dobra, słuchajcie, jeżeli chodzi o rączki, no tutaj nie mam zdjętej folii, jeszcze folia jest ochronna na nią założona, to tak wygląda. Tu zdjąłem już folię. Tak jak widzicie, rączka jest wykonana z korka. Jeżeli chodzi o te rączki, to jak widzicie jest to korek i na każdej ofercie sprzedaży pisze, że rączki są wykonane z korka. No ogólnie korek jest fajny w dotyku, nie?
Ale jest taki problem, że to jest korek, nie korek. Dlatego, że te zewnętrzne obicie tutaj, można powiedzieć spoko, jest wykonane faktycznie z korka, jest milusie w dotyku, fajniusie. Problem w tym, że ten korek to jest taki nie do końca, bo tutaj jak widzicie, korek jest na zewnętrznej warstwie ciągnięty, taka warstwa jednej dziesiątej milimetra grubości korka pokryte, a tutaj w środku moim zdaniem to jest na dziewięćdziesiąt dziewięć procent pianka, czyli pianka jakaś tam Ewa albo jakaś inna pianka powleczona po zewnętrznej warstwie korkiem. Bo akurat mam wędkę spinningową, taką wiecie, ze składaną z sekcji, taką osobną, to one mają te naprawdę uchwyty korkowe i tam jest korek gruby, prawdziwy korek na całej grubości, a tutaj to sobie wgniatacie, to od razu Wam sprężynuje. I tak jak Wam pokazywałem, tutaj widać właśnie, tylko że to jest właśnie tam pianka, nie? No zobaczcie, widać strukturę pianki, po prostu porowatość pianki, a nie żadnego korka, a ta zewnętrzna warstwa to jest nałożony na nią po prostu korek, czyli korek jedna dziesiąta milimetra, a reszta to jest pianka. Ale piszą sprzedawcy, że uchwyty są korkowe. Nie wiem jak Was, mnie takie rzeczy wkurzają, bo powiem Wam, że my jako kupujący musimy się szanować. Z tego powodu, że jak będziemy się zgadzali na oszukiwanie nas w jakichś detalach, to będą wszyscy nas po prostu ruchać. A to jest dla mnie dosyć duża ujma, poza tym, co wcześniej wspomniałem, że trochę krótsza wędka niż powinna być. No ale dobra, i tak jest w dotyku dobre. Powiem Wam, że o trwałości mi trudno powiedzieć, dlatego że dopiero kilka razy tylko wykorzystałem wędkę na łowisku. To wędka ma taką fakturę, jak widzicie, to jest taka kratka szaro-czarna i ta faktura, mam nadzieję, że widzicie, że jest jakaś ostrość na tym, to ta faktura jest na całym wędzisku poza szczytówką, bo szczytówka jest szara, taka grafitowa, ciemno-szara. Ale tak cały czas w każdych sekcjach ta wędka jest właśnie wykonana w ten sam sposób, czyli taka siateczka, krateczka szaro-czarna. To powiem Wam, że wygląda ładnie i to mi się akurat podoba, bo to jest naprawdę fajne z wyglądu, bardzo estetyczne. Dla mnie to jest naprawdę bombowe, nie? Ta wędka, że cała jest czarna ze szczytówką w tą siateczkę, to jest naprawdę przyjemne dla oka i to no jest fajne. Jeżeli chodzi o wagę tej wędki, to cała waży trzysta dwadzieścia pięć gram. Powiem Wam, tyle waży według sprzedawców. Ja jej nie ważyłem, więc mam nadzieję, że tyle waży, ile waży, ale już nie chcę jej ważyć, bo to nie jest aż takie dla mnie istotne. W każdym razie wędka sama, jak ją macie złożoną, jest lekka. Niestety tu się pojawia, powiedzmy sobie, trzecia jej wada. A te poprzednie wady to mogą być wady, nie wady, ale niezgodności jakieś z opisem, nie? Które wymieniałem. Dobra, ale dla mnie wada, ta, która jest pierwszą na pewno wadą dla każdego i dla mnie też, a nie niezgodnością tylko z opisem, mianowicie jej wyważenie. Wyważenie wędki jest dosyć ważne dla tych osób, które trzymają wędkę w ręku, jak łowią, czyli tak jak ja, nie? Ja nigdy nie odkładam wędki na widełki, mimo że mam widełki te takie, wiecie, teleskopowe, to ich nie używam, zawsze <laughs> trzymam po prostu sto procent albo prawie że sto procent trzymania wędki na rybach trzymam wędkę w ręku. Oczywiście tym sposobem wędkarskim, czyli podpieram ją oczywiście o łokieć. No ale dobra, o co chodzi? O to chodzi, że wędka jest źle wyważona i teraz mimo, że nie mam wszystkich sekcji rozłożonych, to jak ją złapię tutaj i trzymam tą wędkę, to czuję, że ona o tam mi ciągnie, ciągnie mi do przodu. Jak rozłożę sobie wszystkie sekcje, to te, wiecie, to ta dźwignia powstanie jeszcze większa i ta wędka mi jeszcze bardziej będzie ciągnęła ku przodowi, czyli mi tak naciąga rękę o w tą stronę. I nie jest to bardzo silne, jakieś bardzo mocne, ale jest odczuwalne, powiedzmy, że jest średnią siłą na mnie działa. Trochę mniej, trochę lepiej tutaj jest niż w Black Panther, którą ostatnio testowaliśmy, ale i tak ciągnie do przodu. I powiem Wam, to jest nie wadą dla tych, którzy odkładają sprzęty wędkarskie na widełki i sobie siedzą i patrzą, czy coś zaczyna brać, ale wadą będzie bardzo dużą dla takich osób jak ja, czyli takich, które bez przerwy trzymają wędkę w ręku, bo ja łowię zawsze tylko na jedną wędkę i zawsze ją mam w ręku. To jest ogromna wada, bo po prostu mi się ręka męczy. I teraz dla części osób <laughs> i teraz dla części osób taka informacja, bo już się spotkałem z takimi opiniami głupimi moim zdaniem, mianowicie, że tanie wędki, bo to sam sprzedawca mi tej wędki napisał, nie? Bo ja pisałem, czy wędka jest dobrze wyważona, zanim ją kupiłem, i sprzedawca mi pisał, wędki w tych cenach nie mają wyważenia. <laughs> Pieprzony oszust. Powiem Wam, że większość wędek, jakie miałem do pięciu dych, to była dobrze wyważona, ta akurat nie jest i ta poprzednia też nie była. Wędki do pięciu dych jak najbardziej macie dobrze wyważone, ale ta akurat dobrze wyważona nie jest. A pamiętajcie, że nawet jak tak trzymam wędkę, jak trzymam teraz, czyli za ten tylny uchwyt, to ona i tak nie powinna mi ciążyć ku przodowi. Kiedy testowaliśmy, no już dawno temu Rumpol Strong, to ona w ogóle mi nie ciągnęła, nie? Za samą końcówkę można było trzymać wędkę, za samą po prostu końcóweczkę i ona w ogóle nie ciągnęła ku przodowi. A te niestety dwie ostatnie ciągną mi to mocno. No ale dobra, to jest taka moim zdaniem największa wada, że jest źle wyważona wędka i to jest, myślę, że dosyć poważna wada. Jeżeli chodzi o detalikę wędki, to tak jak Wam mówiłem wcześniej, ona jest naprawdę ładna. Tutaj ten korek jest plastikowy, wydaje się aluminiowy, ale to jest plastik, ale wygląda to wszystko estetycznie z tym ala korkowym zestawem. To tutaj, gdzie jest ta czarna siateczka na całości zestawu, cała wędka jest bardzo estetyczna. Jeszcze wracając na chwilę do samego wędziska, zobaczcie, że ona ma sześć przelotek ze szczytówką, sześć różnych przelotek oraz siedem sekcji. siedem sekcji, czyli tak naprawdę sześć sekcji jest wyciąganych, rozkładanych, no i jedna sekcja z rączką, która jest nieruchoma. Teraz na bank nie widzicie całej wędki, bo nie mam aż tak daleko kamery położonej i nie mogę jej za daleko cofnąć, ale wędzisko jest dosyć duże i powiem Wam, że tak jak ja trzymam tym chwytem wędkarskim za rączkę i podparcie o łokieć tutaj, to nie jest tak źle ściągnięcie, mimo że teraz mam całą otwartą wędkę już, nie jest tak źle, ale ja czuję to ciągnięcie, a wiecie, ja na ryby jak jeżdżę, to często stoję pięć sześć godzin nad rybach i tak cały czas stoję i stoję i stoję i czekam, <laughs> czy coś weźmie, czy nie. I dla mnie w końcu ręka się męczy, nie? Od tego ciągłego, lekkiego ciągnięcia ku przodowi, że mi ta wędka chce tak do przodu jakby upaść. To dla mnie jest wkurzające. Ale wędzisko, tak jak Wam mówiłem wcześniej, Brakuje mu akurat dziesięć centymetrów do trzystu sześćdziesięciu, ale tu wszystko jest dosyć mocno elastyczne i podejrzewam, że dużą rybę można na nią złowić, aczkolwiek widziałem jedno zdjęcie, że komuś się wędka złamała gdzieś na którejś sekcji, ale ja nie wiem, jak ta osoba ciągnęła, czy na przykład dużą rybę może podnosiła tak do góry przy samym brzegu, no to wiadomo, że wędka każda się może złamać. Ale tak samo z siebie to widzicie, że to jest elastyczne i tutaj no niespecjalnie coś się dzieje, nie? Mimo że ja to, zobaczcie, że ja już z tego <laughs> duży pałąk zrobiłem i tu się specjalnie nic akurat nie dzieje. I jeżeli miałbym ocenić wędkę F L Blue Print, to powiem Wam, mimo tych wad, które ma duże, no bez wątpienia te wady są, to powiem Wam, i tak bym ją ocenił całkiem nieźle, bo mi na, akurat podczas łowienia ryb ona całkiem się y, sprawdzała. Teraz mam szczytówkę naciągniętą kołowrotkiem. Powiem Wam, że mimo tych wad, które w niej wymieniłem wcześniej, to akurat ja jestem z tej wędki zadowolony. Jest całkiem niezła moim zdaniem, mimo tych właśnie wad. Nawet jeżeli chodzi o jej wyważenie, to, że jest trochę krótsza, że ta mata korkowa nie do końca jest taka całkowicie korkowa, to i tak ta wędka jest dosyć niezła. Jeżeli miałbym ocenić wędkę F L Blue Print w skali od jeden do dziesięciu, to powiem Wam, że ja dałbym jej ocenę siedem. Trzy punkty muszę jej zabrać. Pierwszy punkt, i to w zasadzie jest bardzo poważny punkt, za złe wyważenie wędki. Drugi punkt, który jej zabieram, to jest za te niby uchwyty korkowe, które tak naprawdę nie są do końca korkowymi. A trzeci punkt jej zabieram oczywiście za to, że jest ona krótsza niż kupiłem tą wędkę. Ona powinna mieć trzy sześćdziesiąt, ma trzy pięćdziesiąt centymetrów. Jeszcze nie wspomniałem o tym, że oczywiście kołowrotek jest montowany na klamrach aluminiowych, na pierścieniu dociskowym, ale to jest pierdoła i detal, dlatego że kołowrotki się dosyć rzadko zdejmuje. siedem na dziesięć, myślę, że to jest taka uczciwa opinia tej wędki. Dałem za nią pięćdziesiąt osiem złotych i w tej cenie, jeżeli szukacie dosyć mocnego wędziska, dobrze pracującego na rybach, mógłbym ją Wam polecić. Jest naprawdę całkiem niezła i estetycznie też ona prezentuje się o wiele lepiej niż inne wędki, które dotychczas żeśmy testowali. Także jeżeli szukacie dobrej wędki, tak do sześćdziesięciu złotych, samego wędziska oczywiście, bo jeszcze kołowrotek to osobno musicie mieć, to powiem Wam, że Blueprinta możecie sobie sprawić i myślę, że powinniście być z niego zadowoleni, ale liczcie się z tym, co ja mówiłem wcześniej, że, że to jego wyważenie dla niektórych może być problemem, dla innych nie. Mimo że ja trzymam wędkę w ręce cały czas, to aż takim problemem dużym dla mnie nie ma, bo nie ma aż takiego dużego ciągnięcia ku przodowi. siedemdziesiąt moja ocena. Całkiem jestem zadowolony. Myślę, że z tą wędką sobie zostanę na dłużej, dlatego że ona mi się po prostu wizualnie podoba. I na razie na rybach powiem Wam, że byłem z nią dwa, trzy, trzy razy na rybach i na razie żadnej dużej ryby nie złowiłem, więc nie wiem, jak się przy wielkiej rybie ona zachowa, ale przy takich średnich do pięciuset gram, czyli pół kilo, ona się dobrze zachowywała, bardzo nawet fajnie mi się na nie łowiło. Z mojej strony to tyle. Dzięki za obejrzenie tego filmu. Zapraszam Was na następne filmy. Trzymajcie się. Cześć!